Nieodzownym elementem każdego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy są zbiórki do puszki oraz licytacje. W niedzielę na ulicę Puław wyruszyło blisko stu pięćdziesięciu wolontariuszy kwestujących na cele onkologii i hematologii dziecięcej. Osoby z charakterystycznymi puszkami i identyfikatorami można było spotkać między innymi na placu Chopina, przy Galerii Zielonej nieopodal marketów i dyskontów oraz na wielu puławskich ulicach. Dodajmy, że w Puławach Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zaczęła grać w sobotę. Wtedy w klubie muzycznym Smok wystąpił zespół Klasyczne Trio. Po występie odbyła się licytacja dzieł sztuki. Licytacje były też częścią niedzielnego finału. Ogłoszono również wyniki konkursów, w których brały udział puławskie szkoły i przedszkola. Podczas niedzielnego finału WOŚP nie zabrakło także atrakcji dla najmłodszych. Był tak zwany kącik malucha, a także ozdabianie pierników czy pokazy przygotowane przez przedstawicieli służb mundurowych. Nie zabrakło również występów artystycznych. Kulminacją trzydziestego trzeciego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy było światełko do nieba odpalone wieczorem na placu Chopina.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil. Twoje auto jest w rękach profesjonalistów.